Cześć! Nazywam się Anna Zdzieszyńska i zapraszam Cię do wysłuchania podcastu Końska Dawka Rozwoju. Podcast ten jest o rozwoju i dla osób, które chcą się rozwijać, a konie są bohaterami historii i tłem do pytań, które mogą Ciebie zainspirować do pracy nad sobą. Cześć! Dzisiaj chcę Ci trochę opowiedzieć o relacji moich dwóch koni, Poezji i Florka, czyli gniadej klaczy Poezji i siwego konia Florka. Kiedy opowiedziałam o tej relacji nieznajomemu chłopakowi, który przybył do stajni po to, aby zająć się koniem koleżanki pod jej nieobecność. I tak chwilę zagadaliśmy ze sobą, ja mu opowiedziałam o tych moich koniach i o tej relacji. To on powiedział: oj, ta relacja jest i piękna, i straszna. A mi się ta relacja kojarzy ze sznurem, ze sznurem, który może cudownie związać i często potrzebujemy wiązania różnych rzeczy i wykorzystujemy na przykład sznur, linę, co by to nie było, do wiązania dla korzyści. I to jest taki mocny węzeł, który jest nam potrzebny, ale czasami mam wrażenie, że taki sznur to jest jak pętla na szyi skazańca. Że taki sznur z węzłem, tak jak pętla na szyi skazańca. Poezja i Siwy poznały się lata temu, jeszcze wtedy, kiedy miałam swoją stajnię i były razem w stadzie. Siwy był świadkiem narodzin pierwszej córki Poezji, pieśni o Rolandzie i z Poezją bardzo dobrze się dogadywał. On jest silnym osobnikiem, silnym psychicznie osobnikiem, ona jest dominującą klaczą, natomiast rozumiały się bez słów i praktycznie nigdy między nimi nie było ani kopania, ani gryzienia. Nie było też jakiejś wielkiej pieszczoty między nimi, natomiast działały razem w mojej ocenie w dużym zrozumieniu i w takiej też dużej sympatii. No i potem konie rozdzieliłam na wiele lat, ponieważ Poezja była matką rodzącą źrebaki, nie, nie mieszkała u mnie, a, a Siwy przede wszystkim był związany z Bursztynem, czy moim pierwszym koniem. No ale jak tak się zdarzyło, że Bursztyn odszedł, a Poezja do mnie wróciła, to chciałam mieć konie w jednej stajni. No i sprowadziłam Poezję do stajni w Podkowie Leśnej i sprowadziłam też Siwego. I po tylu latach one nie widziały się sześć czy siedem lat konie i one się poznały. Zaczęły po jakimś czasie takiej akomodacji wychodzić na wspólny wybieg. No i bardzo dobrze im to robiło, bo Siwy tam sobie czasem pobiegał, Poezja raczej stoi, czasem pospaceruje, czasem tam ze sobą się pobawią, ale raczej to takie już starsze, stateczne towarzystwo. No ale te konie razem ze sobą tworzyły fajną parę.
Postanowiłam je postawić obok siebie, pojawiła się taka możliwość, że stały koło siebie i zaczęły być właściwie przyjaciółmi. Natomiast mogłam bez problemu z Siwym sobie pójść i coś z nim porobić osobno, z Poezją sobie osobno pójść. Siwy tęsknił i piszczał, ale on jak stoi obok jakiegoś konia, to on zawsze się z nim związuje i piszczy, jest bardzo taki, piszczy w sensie rży za tym koniem, trochę porusza się po boksie, bo on w ogóle jest bardzo towarzyski. No więc on tam piszczał trochę za Poezją, Poezja jak Siwy wracał, to zawsze zarżała, no więc było widać tą fajną relację między nimi. Aż do momentu, kiedy potrzebowaliśmy w stajni przestawić konie do takich mobilnych boksów, gdzie Poezja i Siwy stały obok siebie, natomiast nie widziały się. Wychodziły natomiast razem na wybieg. No ale tak to słyszały siebie, czuły swoją obecność, bo stały praktycznie przez taką tylko pla- taka plandeka je tylko rozdzielała. No i jak wróciły do już swojego domu, do, do stajni, no, nadal stojąc koło siebie, wychodząc razem na wybieg, ja nazywam, że konie oszalały. Na czym polegało szaleństwo? Rozdzielenie Poezji na chwilę powodowało, że Siwy biegał po boksie jak oszalały. No a Siwy ma chore kolano i nie może biegać po boksie, bo to rozwala tylko jego kolano. Do tego stopnia, że teraz faktycznie no, ma duży problem z nogą. Natomiast wyprowadzenie Siwego powodowało, że Poezja się wspinała, próbowała ko- kopytami, waliła w kraty. Ja bałam się, że, a ponieważ jest wysokim koniem, że ona się na tych kratach zawiesi. Rżała, kręciła się, biegała po tym boksie, no co też groziło kontuzją. Więc stały się po prostu papugi nierozłączne. Ja powiem Wam, że ja, ja wiem, że konie się mogą wiązać i różnie się wiążą ze sobą. Nie zawsze jest takie szaleństwo, ale akurat u tych koni szaleństwo. I tak konsultuję tą relację z wieloma ludźmi, którzy mają po kilka koni i opowiadają, że bywają takie sytuacje, że u tych koni coś odpala na, na tak silny węzeł, że to już naprawdę przestaje być mocna, piękna relacja, tylko zaczyna być skomplikowana relacja, wręcz taka, no niebezpiecznym staje się rozdzielenie koni. Więc jak zwykle u mnie, no nie jak zwykle u mnie, ale może tak to powiedziałam, ale często u mnie, po prostu komplikacja, ale z drugiej strony fantastyczny materiał rozwojowy. Dlaczego rozwojowy? Bo zaczęłam się zastanawiać nad różnymi relacjami, które ja mam z ludźmi, ale też relacjami, o których opowiadają mi klienci, jak pracownik, szef, szef, pracownik, jakie tutaj różne są relacje. I czasami bywają relacje między ludźmi mega toksyczne, tak silne związanie, że aż straszne i że już się nie chce tego przywiązania. Bym to nazwała toksyczną relacją, a z drugiej strony takie przywiązanie, że nie mogę opuścić. <laughs> Niemalże nie opuszczę cię aż do śmierci. Czyli nie jest mi dobrze w tej relacji, nie mam jakichś wielkich korzyści, ale w niej trwam, a z drugiej strony bez tej relacji żyć nie mogę.
No i tutaj te pytania rozwojowe, do których Ciebie zapraszam, to jakie są Twoje relacje? Jakie różnego rodzaju relacje dają Ci korzyści, a kiedy to są toksyczne relacje? Ale też czym jest dla Ciebie przywiązanie i na ile potrafisz żyć bez przymusu bycia z kimś. Dzięki za dziś. Będzie mi miło, jeśli polecisz mój podcast chociaż jednej osobie i zwiększy się tym samym zasięg tych, którzy będą mnie słuchać, ale co najważniejsze, będą mieli inspirację do rozwoju. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.